Oto 30 ciekawostek z Metal Gear Solid 1. Pistolet Snake'a to Heckler & Koch MK23 kalibru 45 ACP, z którego korzystają chociażby Grom lub Zielone Berety. Jeśli chcesz poczuć się jak sam Snake, to możesz kupić replikę tego pistoletu za całe 700 zł. FAMAS lub jak kto woli Leclarion został dodany do gry prawdopodobnie tylko dlatego, że jest on klocowaty i nie wymaga dużej siły obliczeniowej. Nie jest on na wyposażeniu żadnej jednostki US Army, więc jest to jedyne sensowne wytłumaczenie, dlaczego jest on w grze jako broń główna. Metal Gear MK2 miał być początkowo w Metal Gear Solid 1. Jest to widoczne na trailerze w tym miejscu. Niewiadomym jest, dlaczego został usunięty. Z racji limitacji sprzętowej konsoli, voice acting w grze był wykonywany bez izolacji akustycznej, co powoduje, że cała izolacja dźwięków trzecich jak auta lub szum z ulicy spadała na samą konsolę. Na początkowym etapie gry, skradając się przez wentylację, spójrzcie w dół, by ujrzeć w celi Meryl wykonującą różne zestawy ćwiczeń. Jeśli nie zdobyliście pistoletu, scena z Meryl będzie inna. Zmieni się muzyka oraz Snake będzie trzymać Famasa za lufę zamiast wyciągać swojego Sokoma. Jeśli będziecie dzwonić do Mei Ling bez zapisywania, zirytowana powie, żebyście przestali. Jeśli nie przestaniemy, pokaże nam język. Meryl może dać nam w cymbał, jeśli patrzymy się na nią za długo. Dziewczyna jest po prostu nieśmiała. Jeśli jesteśmy na końcu kanionu i uderzymy Meryl, chowając się w pudle, nasika na nas pies. Od tego momentu możemy poruszać się po jaskini bez problemu, o ile mamy na sobie pudło. Karabin snajperski PSG-1 lub Precision Schützengewehr to kolejna broń od Heckler & Kocha występująca w grze. W rzeczywistości była za droga dla wojska oraz posiadała wielki problem w postaci dystansu wypadania łuski mogący ujawnić pozycję snajpera. Jeśli zadzwonimy do Naomi po kilku scenach tortur, to ta za pomocą wibracji kontrolera zrobi nam masaż. Jeśli z jakiegoś powodu nie uda nam się uciec z celi, to w końcu pomoże nam Grey Fox. Po ucieczce z celi nie atakujcie Johnny'ego. Biedny i tak was nie dogoni, bo znowu dostał ataku biegunki. Zadzwonienie do Mei Ling lub Nastaszy z damskiej ubikacji zakończy się wyzwaniem od zboczeńców.
In here.
So you're waiting after her? Are you some kind of pervert? I won't let you save your mission now.
Listen, Mei Ling, this is the only place on the base that I can talk to Meryl alone.
Whatever, weirdo. Don't call me again.
Tak samo zadzwonienie do Campbella lub Nastaszy mając nowy sprzęt w ręce spowoduje audiobooka Wikipedii na temat tego sprzętu.
Is SOCOM. That's a Special Operations Command pistol.
Zadzwońcie do Campbella 4 razy podczas walki z Psychomantisem, by dowiedzieć się, że musicie zmienić port kontrolera, by go pokonać. Jeśli zginiecie bez zmiany portu, Campbell powie wam inny sposób, jaki jest zniszczenie statuł. Psychomantis może czytać wasze zapisy gier. Nie działa to na nowszych wersjach, a najwięcej zabawy otrzymamy w oryginalnej wersji japońskiej, gdzie możemy dostać podziękowania za granie w dane tytuły.
いつも応援してくれてありがとう。
Na poziomie preprodukcji poziomy do Metal Gear Solid 1 były robione z klocków Lego. Snake miał mieć dodane oczy do modelu postaci w porcie na komputery osobiste. Cieszę się, że zrezygnowali z tego pomysłu. Wbrew powszechnemu przekonaniu Metal Gear Solid 1 nie był pierwszą skradanką 3D. Tenchu wyszedł wcześniej. Jeśli podczas walki z Hindem nie posiadamy telewizora obsługującego stereo, cała drużyna będzie w osłupieniu. Campbell uważa jednak, że i tak damy radę pokonać śmigłowiec. Po drugiej walce ze Sniper Wolf możemy znaleźć spadochron, który odblokowuje nam sekretnego kodeka, w którym Campbell mówi, że niemożliwym jest, by był to spadochron Liquida, ponieważ katapulta w śmigłowcu rozkroiłaby go jak stary cebulę do kotletów. Wymaga to detonacji łopat wirnika, jak na załączonym filmie, który nagrałem dla was. Przed walką z Psychomantisem naciśnijcie trójkąt, by zobaczyć świat z oczu Meryl. W grze możecie zobaczyć Meryl bez gaci. I to aż dwukrotnie. Pierwszy raz podczas podglądania przez wentylację, a drugi w łazience przed walką z Psychomantisem. Z tym, że musicie być bardzo szybcy, by nie dać jej czasu na ubranie się. By zdobyć Stealth Camo, poddajcie się na torturach Ocelota i ukończcie grę. Stealth Camo pozwala wam być niewidzialnym. Analogicznie, by zdobyć bandanę, nie poddawajcie się na torturach. Bandana zapewnia wam nielimitowaną amunicję. By zdobyć garnitur, przejdźcie grę dwa razy na tym samym slocie. Za trzecim razem ukaże wam się prawdziwy samiec alfa. Jest błąd, dzięki któremu pod koniec gry możemy sterować przeciwnikami za pomocą pada numer 2. Przydaje się to, gdy chcemy zdobyć rangę Big Boss lub Fox. Prawdopodobnie był to skrypt testujący zachowania wrogów, który nie został usunięty. Kwestia dialogowa po naszej śmierci jest inna w zależności od tego, w jaki sposób schrzaniliśmy misję. Dla przykładu zabicie Bakera spowoduje, że Ocelot nazwie nas idiotą, a śmierć z ręki Meryl powoduje szok u Mei Ling, która powie, że jest to niemożliwe. Jeśli posiadacie mniej niż 10 alarmów, to klucz PAL znajduje się w brzuchu szczura, a nie w kanalizacji. A jaka jest twoja ulubiona ciekawostka? Jeśli masz taką, podziel się swoimi tajemnicami w komentarzu.